Penumbra Antologia to kompletny pakiet składający się z obu części gry oraz dodatku Requiem. Penumbra to gra nietypowa pod każdym względem. Większość mediów określa ją mianem przełomowej przygodówki. Wydaje się jednak, że trafniejsze byłoby określenie symulator horroru. Za sprawą rewelacyjnego interfejsu i bardzo realistycznej fizyki mamy bowiem wrażenie, jakbyśmy to my znajdowali się w samym środku wydarzeń, a kursor myszy był naszą ręką. Jeśli chcemy cokolwiek podnieść, użyć lub zabrać, musimy dany obiekt złapać i wykonać myszką analogiczne ruchy, jakie zrobilibyśmy w realnym świecie. Brzmi to może skomplikowanie, ale w praktyce jest równie banalne jak posługiwanie się okienkami Windowsa. Kolejna mocna strona wszystkich części Penumbry to fabuła i klimat. Na początku wiemy niewiele. Jako młody chłopak udaliśmy się na Grenlandię, do kompleksu badawczego, by tam odszukać informacje o zaginionym ojcu. Niestety wspomniany kompleks wydaje się od dawna nie funkcjonować. Jest mocno zdewastowany, praktycznie nieoświetlony, a na domiar złego biegają po nim rozmaite potwory. Oczywiście usiłujemy uciec, niestety zostajemy uwięzieni. W tym momencie naszym priorytetem staje się przeżycie i odnalezienie wyjścia z budowli. Jednak cały czas ze zdobywanych tu i ówdzie strzępków informacji staramy się dowiedzieć czegoś więcej o przeszłości naszej i naszego przodka. Klimat grozy w Penumbrach znakomicie buduje oprawa audiowizualna. Kompleks naukowy wygląda po prostu przerażająco. Odrapane ściany, zdewastowany sprzęt, tajemnicza maszyneria i przedziwne obiekty sprawiają, że czujemy się dość obco. Znakomitym patentem było również zaciemnienie większości lokacji i wprowadzenie przeróżnych latarek i świetlików. W ich świetle nigdy nie widzimy wszystkiego przed sobą. Zawsze pozostają pewne ciemne zakamarki, w których może czaić się coś strasznego. Dlatego często nerwowo rozglądamy się po okolicy, wypatrując zagrożenia. Zwłaszcza jeśli usłyszymy jakiś krzyk, szept, niepokojący szelest lub szczeknięcie zamka. Penumbry to genialne przygodówki nie tylko ze względu na klimat, fabułę i łatwość wczucia się w odgrywaną postać. Na uwagę zasługują również bardzo ciekawe i, co ważne, logiczne zagadki. Zwykle od razu wiemy, co musimy zrobić. Musimy jedynie wymyślić jak. Z tego powodu nie grozi nam tak zwane zacięcie. Warto również podkreślić, iż wszystkie trzy tytuły, mimo współdzielenia wszystkich wymienionych cech, znacząco różnią się od siebie. Wynika to głównie z kondycji głównego bohatera. W pierwszej części jest dość sprawny fizycznie i jest w stanie nawiązać równą walkę z napotkanymi potworami. Wystarczy więc znaleźć jakiś młotek czy kij i tłuc się z przeciwnikami jak w grze akcji. W sequelu nasza postać jest zmęczona i sporo słabsza od wrogów. By przeżyć, musimy więc w walce wykorzystywać elementy otoczenia. Na przykład ciskać w potwory z daleka kamieniami.
W Requiem natomiast nasz bohater zaczyna odczuwać skutki długotrwałego obcowania ze zjawiskami paranormalnymi. Krótko mówiąc, traci kontakt z rzeczywistością i ma problemy z odczytywaniem zamiarów napotkanych osób. A że jest to część, w której wyjątkowo dużo zależeć będzie od postaci niezależnych, bardzo często to my będziemy musieli wyczuć, czy ktoś chce nam pomóc, czy nas skrzywdzić. Penumbra Antologia to kompletny pakiet rewelacyjnych gier przygodowych, które dzięki wysokiemu realizmowi zapewniają nam poczucie osobistego uczestnictwa w akcji. Jest to pozycja obowiązkowa dla wszystkich wielbicieli gatunku.
Wiesz co? Chyba już się uspokoił. Może chce tylko, by ktoś go przytulił.